Jestem w Młodych Razem, bo chcę równości wszystkich grup społecznych i chcę zwalczyć mowę nienawiści.
Dołączyłam do Młodych Razem, ponieważ mamy najlepsze osoby poselskie w Sejmie. Najwyższą z posłanek Darię Gosek-Popiołek oraz potężnego Duńczyka Adriana Zandberga.
W zeszłym roku postanowiłam dołączyć do Młodych Razem, ponieważ chciałam poznać y, młode osoby w moim wieku, y, które mają poglądy takie jak ja i wartości. Y, I chciałam z nimi zacząć wspólnie działać, y, mieć z kim na przykład pójść na protest. Ym, no i bardzo dobrze zrobiłam, ponieważ jest tu wiele osób bardzo zaangażowanych w swoje działania, którzy chcą robić wiele dobrego i też pomogli mi samej się tu zaklimatyzować i samej zacząć działać. To była dobra decyzja. To wszystko.
Dołączyłam do Młodych Razem, ponieważ chciałam działać na rzecz osób L G B T plus, a niestety mieszkam w małej miejscowości, więc dołączenie do naszej ukochanej młodzieżówki bardzo mi w tym pomogło.
Dołączyłam do Młodych Razem, aby walczyć o prawa dyskryminowanych grup społecznych w Polsce. Znalazłam tu wsparcie, zrozumienie oraz osoby podzielające moje spojrzenie na świat. Znalazłam tutaj osoby, które są gotowe do działania, a co najważniejsze, wiedzą, jak to robić skutecznie. Poznałam tutaj swoich przyjaciół oraz znalazłam wspaniałe miejsce do rozwoju, miejsce, w którym czuję się bezpiecznie. Myślę, że każda osoba wrażliwa na potrzeby i problemy społeczeństwa znajdzie u nas swoje miejsce.
Wybrałem Młodych Razem, bo martwi mnie sytuacja w moim kraju. Dziś potrzebujemy równości ekonomicznej i społecznej, a nie religijnego fanatyzmu.
Jestem w Młodych Razem, bo chcę ogólnodostępnej pomocy psychologicznej, także w szkołach.
Jestem w Młodych Razem, bo chcę naprawdę sprawnego i dostępnego transportu publicznego, którym można dojechać zawsze i wszędzie i który nikogo, kto nie ma samochodu, nie pozostawia wykluczonym i na gorszej pozycji.
Dołączyłam do Młodych Razem, bo wierzę, że godna opieka medyczna należy się każdemu. Niezależnie od tego, czy mieszkasz w małej wsi, czy w wielkiej miejscowości.
Jestem w Młodych Razem, ponieważ chcę żyć w kraju, w którym czuję się chciany i bezpieczny.
Jestem w Młodych Razem, bo chcę państwa, które dba o obywateli.
Hej, jestem Oliwia. Jestem z Opolskiego Okręgu Młodych Razem. Należę do tej młodzieżówki od około dziesięciu miesięcy. Odkąd pamiętam, moje poglądy były dość progresywne, a rok temu zaczęłam się interesować również gospodarką. Po niedługiej analizie stwierdziłam, że lewicowa gospodarka to jest jedyna słuszna i sprawiedliwa. No i stwierdziłam, że powinnam dołączyć do młodzieżówki dlatego, aby móc te poglądy głosić i wśród dorosłych, i wśród młodzieży. Ale również chciałam się jeszcze bardziej doedukować w tym temacie i poprzez rozmowy z osobami z okręgu yy, dowiedzieć się więcej, dowiedzieć się, jak działać, aby móc te poglądy głosić.
A wybrałam Młodych Razem dlatego, że ta młodzieżówka to jest tak naprawdę najbardziej lewicową gospodarczo i jednocześnie łączącą wszystkie progresywne, ekologiczne poglądy.
Dlaczego dołączyłem do Młodych Razem? Bo nie podoba mi się dwupartyjna dyktatura PiS i P O. Bo sytuacja w naszym kraju jest naprawdę zła i chciałbym mieć na nią wpływ. Bo w młodzieżówce poznałem wiele świetnych osób, które tak samo jak ja chcą zmian. Bo zależy mi na środowisku oraz, co najważniejsze, na ludziach. Gdyż nie akceptuję dyskryminacji kogokolwiek, czy ze względu na stan majątkowy, tożsamość płciową, orientację, pochodzenie, kolor skóry czy religię, którą wyznaję. Dlatego warto udzielać się społecznie, bo razem możemy wszystko.
Nazywam się Agnieszka i jestem Młodych Razem, bo wierzę w sprawiedliwość społeczną i realne zmiany, które osiągnąć możemy tylko działając razem. Jako że dziś święto pracy, pierwszego maja, to warto nadmienić moją jedną z najważniejszych motywacji dołączając do Młodych Razem i jest to walka o godną płacę i dobre warunki pracy. Szczególnie dla, szczególnie jest to dla nas ważne dla młodych ludzi, którzy dopiero wchodzą na rynek pracy. Jestem bardzo dumna z tego, że jestem Młodych Razem. Dało mi to wiele korzyści. Jako, że jestem od maja dwa tysiące dwudziestego roku i działam w Okręgu Podlaskim, poznałam naprawdę wiele wspaniałych osób, z którymi przyjaźnię się do teraz, które rozwinęły moją osobowość, nauczyły mnie bardzo wielu rzeczy. Nauka pracy w grupie czy rozwijanie swojej osobowości, poglądów jest dla mnie bardzo ważne i tego nauczyłam się Młodych Razem, dlatego tu jestem.
Jestem w Młodych Razem, bo chcę działać na rzecz praw pracowniczych i równości społecznej.
Dołączyłem do Młodych Razem, bo miałem dość marnowania pieniędzy publicznych na inwestycje, które posłużą tylko śmietance towarzyskiej, zamiast pomóc najbiedniejszym ludziom.
Hej, jestem w Młodych Razem, ponieważ uważam, że jeżeli ja sama nie zawalczę o swoje prawa, to nikt tego nie zrobi. Dlatego dołączyłam do młodzieżówki, która pomaga mi nagłaśniać moje codzienne problemy i walczyć o to, żeby moje potrzeby jako obywatelki tego kraju zostały spełnione.
Dołączyłem do Młodych Razem, ponieważ wierzę w zmiany. Chcę, żeby Polska była państwem, w którym osoba będąca na płacy minimalnej mogła zarobić na godne życie, żeby studenci mogli wynająć mieszkanie za nieogromne pieniądze, żeby pary homoseksualne mogły brać śluby, tak jak normalni obywatele tego państwa. W Młodych Razem poznałem wielu ludzi, chodzę z nimi na manifestacje i protesty, ale to nie wszystko. Organizujemy też oddolne inicjatywy społeczne. Na przykład w Szczecinie wraz z pomocą innych młodzieżówek zorganizowaliśmy Wizję Młodych, lewicowy projekt edukacyjny.
Jestem w Młodych Razem, ponieważ chcę sprawiedliwej transformacji energetycznej.
Dlaczego dołączyłam do Młodych Razem? Cóż, nasz kraj ma już wystarczająco wielu ludzi, którzy nie robią nic, siedzą cicho, siedzą bezczynnie, w ogóle nie krytykują obecnej sytuacji, a jeśli krytykują, nic z tym nie robią. Zazwyczaj tylko dlatego, że im się nie chce. A mi się chce. Chcę, żeby mój głos został usłyszany, chcę zobaczyć zmianę i chcę się do niej przyczynić.
Jestem Gosia, należę do okręgu Zagranica, a działam w Młodych Razem dlatego, że chcę, żeby Polska, która jest moim domem, była bezpieczna i przyjazna dla wszystkich, żeby każdy czuł się tutaj mile widziany.